Zaraz po przebudzeniu nie mogła uwierzyć w to, co stało się ostatniej nocy. Jednak była sobą, nic się nie zmieniło. Po tradycyjnym porannym przeciąganiu w łóżku odkryła się zupełnie i postawiła nogi na podłodze. Ziewając wstała i poszła w stronę łazienki. Podeszła do lustra. Znowu zapomniała zamknąć drzwi. Zaśmiała się. Po kilku krokach przekręciła kluczyk. Wróciła do lustra, zdjęła koszulę nocną i patrząc w odbicie swoich oczu powiedziała: Kolejny parszywy dzień, koleżanko, ale to nic. Urodziny coraz bliżej. W końcu nie będę musiała nakładać tapety szpachlą, żeby kupić piwo. To jest większe ode mnie, powiedziała. Co? Przecież niczego nie mówiłam. Co jest? No cześć. Gadaliśmy wczoraj. Co? Znowu z nią gadasz? Cały czas z nią gadam. O co ci chodzi? Jak to cały czas? To był sen. Tylko sen. Jaki sen? Właśnie, i kto tu jest wariatem? Jestem normalna. Ciebie tu nie ma. To moja głowa i moje ciało. Ale przecież ja jestem. Rozmawiasz ze mną. I ze mną. Nie zapomnij o mnie. Nie, to jakaś paranoja. Tak, dokładnie. Paranoja. Jaka paranoja? Rozmawiasz z nami. To normalne. Przestań mącić dziewczynie w głowie. Czemu ja? Nie lubisz mnie? Co ci zrobiłem? Ja? Twój rodzony brat? Trzeba było mniej bioderkami ruszać. Zawsze możemy być kumplami, jak siostra i brat. Ej, a ja? Nie słuchaj tej idiotki. Naprawdę możemy się przyjaźnić. Ja ci dam idiotkę. Przestańcie się kłócić w mojej głowie. Będę was ignorować. Was tu nie ma. Ja ci dam nie ma, ty suko. Nagle jej lewa ręka uderzyła w lustro. Nie pękło. Na szczęście jej prawa ręka była silniejsza i powstrzymała lewą. Dobra, nic się nie stało. Zwykły tik nerwowy. Każdemu się zdarza. Niczego nie słyszę, la, la, la. Zaczęła myć zęby. Naprawdę niczego nie słyszała. Po 4 minutach przepłukała usta wodą i ubrała się. Reszta dnia potoczyła się normalnie.